Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Papier.
Hej, Tom Tomku! Podlewasz rośliny?
Nie widać? Piszę wypracowanie do szkoły.
Nie rozumiem.
Muszę oddać pracę na temat, jak zwykle dbam o przyrodę, ale muszę pisać zgodnie z prawdą, więc piszę to, co robię. Podlewam swoje kwiatki. Wiem! Gryzelda! Gryzelda! Chodź do mnie. Stój! Nie bój się.
A na co ci Gryzelda?
Będę ją chwilę głaskać i napiszę, że umiem dbać też o zwierzęta.
Tom Tomku, ja też chciałbym zadbać o przyrodę.
Świetny pomysł. A wiesz, co będziesz robić?
Mogę oszczędzać tlen i trochę rzadziej oddychać.
Nolik, ty geniuszu! Świetny pomysł. Oszczędzamy. To zaczynamy. 3, 4.
Ludzie z każdym rokiem coraz bardziej ingerują w przyrodę i niszczą jej zasoby. Wydobywają różne jej surowce, wycinają lasy i zanieczyszczają wodę i powietrze. Wszystko po to, żeby wyprodukować jedzenie i całe mnóstwo innych rzeczy. Niestety, większości z tego, co wyprodukują, wcale nie potrzebują. Czasami kupują coś, a potem to wyrzucają, chociaż jest prawie nowe. Kupują jedzenie, które później się marnuje. Jeśli chcecie pomóc przyrodzie, nie kupujcie czegoś, czego nie potrzebujecie. I starannie dbajcie o to, co już macie. Możecie być pewni, że my, fiksiki, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żebyście jak najdłużej mogli się tym cieszyć.
Uff, i już. Teraz to opiszę.
Aha, napisz tak. Oszczędzam powietrze, bo nie oddychałem. Przez całe 40 sekund. Masz to?
Co to za dźwięk? Ha! Zapomniałem zakręcić wodę po tym, jak napełniłem konewkę.
Tom Tomku, możesz też napisać, że oszczędzasz wodę. A przecież wcale nie mamy jej aż tak dużo.
Racja! Bardzo słuszna uwaga. Tak napiszę.
Cześć, chłopcy! Co kombinujecie? Piszemy o tym, jak Tom Tomek dba o przyrodę. No wiesz, to takie zadanie do szkoły.
Aha, już napisałem, że często podlewam kwiaty, dbam o zwierzęta, oszczędzam tlen i wodę. I staram się też ratować marchewki. Nigdy ich nie zjadam, zwłaszcza tych w zupie.
To o marchewkach w ogóle się nie liczy. Nie ma mowy.
Jesteś pewna?
Mhm. Dlaczego wyrwałeś kartkę?
Nie pozwoliłaś mi napisać tego zdania o marchewkach. Muszę zacząć od początku.
Ach, ty wcale nie dbasz o przyrodę.
Co? Robiłem to dziś cały dzień. Dlaczego tak mówisz?
Słuchaj. Właśnie wyrzuciłeś kartkę do kosza i tak pokazałeś, że nie dbasz o drzewa.
Nie wiem, o jakich drzewach mówisz.
Nie wiedziałeś, że ludzie robią papier z drzew? Najpierw ludzie ścinają drzewa, a potem przerabiają je na trociny. Następnie moczą je w wodzie i dodają do niej specjalny płyn. Wszystko razem mieszają i tak powstaje papkowata masa. Masa musi trochę przeschnąć, a następnie dzięki obrotowym wałom jest prasowana na cienkie kartki. Już rozumiesz? Żeby wyprodukować papier, ludzie muszą ścinać drzewa. A tak w ogóle, to gdyby wszyscy ludzie na świecie zużywali jedną kartkę mniej, to razem mogliby ocalić milion drzew.
O rety.
Właśnie. A teraz co zrobisz, skoro już tyle wiesz o drzewach i papierze?
Wiem, co zrobię. Po prostu nie napiszę żadnego wypracowania do szkoły.
Że co?
W ten sposób oszczędzę papier i uratuję kilka drzew. Proste.
Wiesz co, Tom Tomku? Jesteś bohaterem. Ech.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.